Brama wjazdowa, może pokażę, jak to tam jest to zbudowane. Tu jest szpara. Taka powinna być szpara, żeby ręka weszła, żeby w razie wiatru nie przytrzasło te. Yy, blacha przyspawana yy, z czoła, nie z boku, do rurki. Brama ma ponad dwadzieścia lat, żeby woda tam się nie zbierała, żeby nie rzewniało, ale najciekawszy jest tutaj ten yy, zamek jak zamek, ale yy, te mocowanie w ziemi jest z rury grubościennej, tak aby żeby była ta ścianka tutaj gruba, żeby opon nie uszkadzała, i ścięte po skosie, dwa otwory do tych haków i to wszystko załatwia tą sprawę, że otwierając nie ma, nie ma żadnej przeszkody, aby, aby to pokazać. Brama, brama otwarta i takie coś pod spodem można wydrapać ziemię, jak śnieg czy coś. Jest to z rury.